Siemanko, witam wszystkich i co? Zrobiło się chłodno, mamy już początek takiej, może nie zimy, ale już okresu zimowego, tak? Bo jesień się już tak w pełni zaczęła. Liście zaczęły spadać z drzew. Znowu sąsiada psy nawijają, no nic. Zobaczcie, co za mną jest. Widzicie te owoce? Mamy dzisiaj ponuro, więc tak może nie być dokładnie widać. No ale zobaczcie, co tu za cuda mam. Wiecie, co to jest? No właśnie. To jest to, to co obiecałem wam, że będę miał sadzonki. Niestety nie ukorzeniły się. Ja już mówiłem tam w jednym filmie, że... Znaczy pokazywałem nawet, jak one wyglądają. Jak to, jak to wyszło. One się po prostu, nie wiem, no nie ukorzeniły się. Są mokre, nie puściły korzeni. Zaczęły w tak gdzieś początkiem lipca puszczać pędy, rozwijać się, rosły, ale nie puściły korzeni. Nie wiem dlaczego, może z, w złej ziemi, może w zły sposób to ukorzeniłem. <clears throat> Tutaj już widzicie, kolejnego roku przygotowujemy się do zbiorów. Zobaczcie, jakie piękne. One w ogóle tym razem są o wiele większe. Nie wiem dlaczego, może temu też, że jest ogólnie samo, samo to drzewko, są, znaczy krzew, bo to jest krzew. Przynajmniej ja prowadzę to w formie krzewu. Można z tego co wiem prowadzić w formie drzewka. Yy, no jest już starszy o rok, tak? Więc z rokiem na rok owoce są naprawdę większe i bardziej obfite. W tym roku to myślę, że to jest, kurczę, no z dziesięć kilo. W tym roku było z pięć, w tym roku z dziesięć, zobaczcie. Kulki są o wiele większe. Nie wiem, czy było dokładnie widać, teraz sobie odwrócę kamerkę wam i zobaczycie, nie? Jak to wygląda z drugiej strony. Więc pokazuję. Oczywiście mam tak, dwie odmiany, czerwoną i tą właśnie żółtą. Czerwona w tym roku u mnie słabo, ale zaraz zobaczycie. Żółta no ekstra, praktycznie wielkości małego agrestu. Jestem zadowolony z tego oliwnika i smaczne owoce. O, te żółte to są, kurczę, cudowne. Kwaśnietkie, takie lekko słodkie, no ekstra. Już obracam kamerkę, oglądajcie. Tak wyglądają te owoce. Naprawdę są sporych rozmiarów i oczywiście to jest plusem, że nie ma w nich robaków. Nie ma szkodników w ogóle na nich. Mm. Kocham ten kurde smak. Zobaczcie, jak te grona są obsypane. Totalnie na każdej gałązce jest mnóstwo owoców. Było pełno kwiatków. To, to oczywiście nie koszone, bo ja nigdy nie koszę. Już pod koniec lata zostawiam to, żeby trawa się wysiała. Mniej wtedy chwastów rośnie wszędzie, bardziej trawiasto niż... No. Oj, wiecie, o co chodzi. Więcej niż chwastów rośnie trawy. Zobaczcie, no przecież tego jest mnóstwo. Wszystko co żółte to jest owoc. Nawet na tych wyższych pędach. A tu było obcinane, a tu było przycinane. Więc praktycznie do samego końca, zobaczcie, jakie tu są w ogóle grona tego. Jest mnóstwo.
Kocham te owoce, naprawdę. I w tym roku właśnie żółte, nie dość, że są większe, bo podług ręki, zobaczcie, no one są kurczę cudowne. Nie dość, że są większe te owoce, to jeszcze ich jest więcej ogólnie. No, wyglądają trochę jak taka jarzębina, tym nie wiem, no <laughs> cudownie. Pycha. O, w ogóle owoc to jest tak pyszny w smaku. Tu jeszcze w środku jest winogron. Nie jest to dziki winogron, tylko to jest szczepiony winogron o dużych, słodkich, fioletowych owocach. Oczywiście wyląduje na wiosnę w mojej winniczce. Już na jesień go nie będę męczył. Miał w tamtym roku wylądować, znaczy w tym roku na wiosnę miał wylądować, ale nie dałem rady tego zrobić. W ogóle w tym roku to tak średnio mi wyszło z tym ogród cały. Nie miałem czasu na wszystkie rzeczy, więc nie wsadziłem tego winogronu, ale, ale ten winogron tam widać. Już jest taki dość tego, przy samej siatce rośnie. No ale zobaczcie teraz tą czerwoną odmianę. Czerwona odmiana jest mniejsza. Mniejsza, mniej owoców. Możliwe, że właśnie ten winogron go tak zagłuszył, bo zobaczcie, on jest totalnie na tym właśnie oliwniku baldaszkowym. Tak patrzcie, rzucę wam rzut z tej strony. Po lewej stronie, nie? Tutaj jest główny przewodnik, winogron. I on tak się nie kładł na tą stronę, ale tutaj, na tą stronę, na ten oliwnik czerwony, ten winogron strasznie się położył. Po prostu możliwe, że on nie miał dostępu, że to tutaj widać. Widzicie? Gałęzie oliwnika wyginają się na lewo. Więc to jest właśnie błąd, jaki popełniłem, że go tutaj nie wykopałem stąd. Chociaż mówię, nie miałem czasu, więc i tak tego bym nie zrobił. Ale to jest ten błąd, który popełniłem, że nie wykopałem tego winogronu, przez to oliwnik miał przerąbane. Nawet to z tej strony widać, jak winogron go tutaj miażdży. Ogólnie powiem wam, yy, chociaż o tym film będzie kolejny i tak, kiedyś chcę, chciałem już dawno to zrobić, ale nigdy nie chcę. O! Ale to za chwilę. Dobra, to w następnym odcinku. Chciałem wam powiedzieć o tym właśnie i nagrać film, że pnącza są no poniekąd pasożytami, więc trzeba uważać, jak sadzić dane rośliny. Trzeba naprawdę mieć odpowiednie odstępy i tego typu rzeczy. Przygotowaną przestrzeń dla każdej rośliny. Tak to wyglądają te właśnie moje piękne oliwniki. Przytłumione delikatnie <laughs> tym pięknym winogrońcem. Ale zobaczcie, na przykład tu od spodu, no to nie jest tak tragicznie. Znaczy no, nie to, że z owocami, tylko z pniem. Zobaczcie, jest tam pieniek dość spory. Z pięć centymetrów średnicy ma. Tutaj owoce po tej stronie trochę są, no ale mówię, to jest na pewno mniej. Jeszcze może być drugą rzeczą to, że po prostu czerwona odmiana wcześniej wchodzi w stan dojrzewania, przez co właśnie one spadają. Zaraz poszukamy na gruncie leżących sztuk.
Bo oliwnik, no są tam jakieś, ale nie ma ich dużo. Chyba że po prostu był niezapylony. Nie no co, trochę ich jest, tutaj też kolejne. Więc trochę jest opadłych. No nic. Nie no jest sporo opadłych, dobra. Czyli to może być właśnie ten powód, że one wcześniej wchodzą w, stan, w ten, w okres dojrzewania. W tym wypadku trzeba po prostu wcześniej zbierać czerwone. Chociaż i te żółte też już wcześniej były dojrzałe, tydzień temu. W sumie nawet jak chyba przyjechaliśmy z Chorwacji, to już sprawdzałem, tu byłem i on jadłem je. I właśnie wydaje mi się, że wtedy było więcej tych czerwonych. Nie wiem, czy tutaj teraz jest słabe słońce. Znaczy w ogóle światła, słońca to w ogóle praktycznie nie ma. Pochmurność dzisiaj, ale tam jest, o, czerwonych dość sporo. Dobra. To tyle odnośnie pięknego oliwnika baldaszkowego. Na razie, cześć.